Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w reakcji na nowy dodatek, na trailer nowego dodatku. Jeszcze tak naprawdę nie wiemy, co to jest, mamy tutaj jakby czego się spodziewać, bo, że tak powiem, małe liki i wycieki były w związku z tym, że może to być liceum, coś związanego z nastolatkami, więc zobaczymy. Ja nic nie wiem osobiście. Natomiast na samym początku mam prośbę, jeżeli ten film wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, kochani, ponieważ wiecie, u mnie sesja, nagrywałem mało filmów, więc oczywiście moje zasięgi YouTube'owe umarły, także jeżeli możecie zostawić łapkę w górę i komentarz, byłbym bardzo wdzięczny. A my teraz czekamy, jest gorąco, ja wyłączyłem wiatrak, więc wracam za 3 minuty, jak się jeszcze ochłodzę bardziej. Powiem wam szczerze, że jestem podekscytowany, bo to może wyjść tak naprawdę dobrze, ale równocześnie też jakoś mocno się boję, bo wydaje mi się, że można to też łatwo zepsuć. Zobaczymy, I guess. <laughs> Kochani, zostaje nam 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Czy będzie to liceum? Czy będzie coś związanego z nastolatkami? Dowiadujemy się właśnie teraz, najnowszy dodatek do The Sims 4. Studniówka. Okej. Pan się był high school years, czyli lata szkolne, lata liceum. Okej. Szafki szkolne. Aż. O, mamy te zaimki. Ale super. Czyli Molly. Pain in the ass tam było. Wrzut na tyłku. Okej. Jakieś tutaj mamy pan popularny. O. Za dużo się dzieje po szkole. Sklepy jakieś kawiarenki? Czyżby Nowe Miasto? Chyba Nowe Miasto, słuchajcie. Jakaś matematyka. O nie, detention, czyli <gasps> liderki, czyli będą mogli zostać po lekcji normalnie, wiecie. W kozie. Chori. <laughs> Ło, jas. <gasps> Będzie można, jeżeli będzie można, ten, pewnie nie będzie można te wsiąść, ale na ten młyn, koło, jak to się nazywa, nie wiem, już zgubiłem się. Mamy, o, budkę ze zdjęciami. I będzie można takie zdjęcia robić, jeżeli będzie to sztos totalny. Ghosted. Dobrze, nie Christ. O. Słuchajcie, co to? Co to było za pokazanie? Czego to było pokazanie? Ja się pytam, o co tam chodziło? Dom strachów jakiś. Jakiś ten na łóżku w ogóle śmieszne, rozwalone rzeczy. Ćwiczy sobie, okej. Jakieś w ogóle wiadomości. Co się dzieje? Były ten, na włosach nogi, widzieliście to? Włosy na nogach. Na włosach nogi powiedziałem, na odwrót. Włosy na nogach były. Co to jest? Czy pójdziesz na studniówkę jakiś ten, czy co? Co oni będą wykonywać? O co chodzi? <gasps> Nie odrzucaj go, proszę. Włosy normalnie na ciele, I love it. Otwieranie okna, ja nie wierzę. Wchodzenie oknem, ludzie. Drabin, nie, Romeo i Julia, w ogóle wszystko nie, aj nie, koniec. O mój Boże, da. To jest piękne. I można normalnie iść na studniówkę. Wow. Uuu, followersy? Jakieś mamy bardzo rozwinięty Instagram? I można oczywiście królem balu, jak widać. Jestem w szoku, ludzie, jestem w szoku. Strasznie w ogóle długi ten trailer jest, ile on trwa? O, i jakieś imprezki widzę. O, bicie się poduszkami na łóżku. Boże, tak się cieszę, że w końcu nastolatkowie coś dostaną. O co tu chodzi? I zakończenie szkoły. Wow. Wow. Nowe miasto. Wow, wow, wow. Kup przed 8 września. Okej, żeby dostać jakieś rzeczy. Ale kiedy jest premiera? Ja czekam. 28, czyli tak jak mówili, to zaraz. Wow, kochani. Jestem w szoku. Jesteśmy zatem znowu. Trailer trwa około 3 minut, więc to jest całkiem sporo. I teraz poglądamy sobie to dosłownie klatka po klatce, postaramy się zauważyć jakieś rzeczy, więc zacznijmy. Mamy pana, który jest przed swoją studniówką, jak widać z tyłu jest jakieś miejsce, nie wiem, do przemów, tutaj coś tak to wygląda. On ma jakąś chyba nową na twarzy owłosienie, coś takiego, no i wszyscy sobie tańczą, jak widzicie. Okej, szkoda, że wzrost nastolatków pozostał taki sam, ale no czego ja się mogłem w sumie spodziewać? Oj, za szybko, za szybko, wróć. Teraz tutaj mamy jakąś maskotkę w nowym mieście. Tu, aha, to wszystko będzie później pokazane. Tutaj mamy pokazane jakieś, nie wiem, wesołe miasteczko w tym nowym mieście. Zobaczcie, to jest jakieś miejsce takie z sercem, jakieś... Nie mam pojęcia, co to jest, ale no, nowe miasto ewidentnie jest potwierdzone. Co prawda wygląda, mam wrażenie, trochę podobnie do tych miast, które już mamy. Wszystkich typu Brindleton Bay albo Granitowe Kaskady, taki vibik. Dobra, ale zobaczmy, co tu się dalej dzieje. Otwiera pan oczy i budzi się w jego nowym domu, jak widzicie. I co my tutaj mamy? Już widzę nowe łóżka, nowe lustro, nowe neony jakieś. Tutaj mamy też wieszak na ubrania. No ogólnie meble same mamy nowe, więc superancko. Najbardziej mnie jara to, że można otwierać okno i wychodzić oknem. I mamy lata szkolne. Jeszcze nie wiem, jak będzie to przetłumaczone na język polski. Mamy książki i jabłko u góry w logo, więc później na tym wideo dowiemy się, jak to będzie na polski przetłumaczone. Jeszcze tak jak mówię, nie wiem. No i mamy szkołę i szkoły... O, grają w piłkę i uderzona ta osoba została. Widzicie tu? Czekajcie. Patrzcie sobie na to. Ta osoba została normalnie uderzona.
Jeszcze raz, o, w tym momencie dostał w łeb typ, nie, przekręcił się, dobrze, nie spadł. I wchodzimy sobie do szkoły. Szkoły są otwarte, to super, bo uniwersytety były zamknięte. I to był jakby mój największy ból z uniwersytetem, że uniwersytet był zamknięty, nie można było nic robić, a tutaj, jak widzicie, szkoły są otwarte i mamy szafki szkolne takie typowe, amerykańskie. Bardzo mi się podoba styl ubioru, na przykład ten typ jest super ubrany albo typiarka, nie wiem. Tu się ktoś całuje, tu ktoś sobie siedzi w ogóle na telefonie, wiecie, po turecku, więc jakby jestem w szoku, że tak można. Tam się ktoś uczy z tyłu, tutaj. Wow. Tu ktoś otwiera, tam się ktoś sobie... Bardzo super ubrania są. Tutaj co? Mamy w ogóle jakieś perfumy i mamy Ash, jak widzicie, ikonę stylu jakąś i mamy klasę. O Boże, jaki fajny bucket, widzicie to? Mamy lekcję matematyki, jak widać tutaj na ekranie, taką piękną tablicę, nad której będzie można pisać. Ciekaw jestem, czy będą jakieś oceny w stylu, wiecie, że będziemy musieli się uczyć specjalnie, żeby dostać na przykład z jakiegoś sprawdzianu lepszą ocenę czy coś. Mam nadzieję, że tak będzie. Ktoś mu narysował jakiegoś typa, okej, się typ przestraszył i w ogóle jakiegoś wisielca tutaj rysują, więc będzie można sobie najprawdopodobniej jakieś jaja robić, okej. I tutaj mamy, bardzo fajnie to mi się podobało, że to jest córka dyrektora niby, no nie, a to jest napisane szybko pain in the ass ma być, no nie, czyli po prostu wrzód na tyłku pani dyrektor, tudzież pana dyrektora. Mamy kostkę Rubika, ale super, tego nie zauważyłem na początku. Możemy sobie ją składać i typiara jest not impressed i słuchajcie, rozwala jego kostkę i w ogóle ma to gdzieś. I w ogóle patrzcie, z tyłu, widzicie to? Stołówka, po prostu normalna amerykańska stołówka, ja w szoku jestem. O, jakie ładne włosy ona ma. Kurka wodna, za dużo się tutaj dzieje. Tutaj mam pana Kevina, który jest niezręczny romantycznie, jak widać. Fajnie, że są napisane ich pronouns, w sensie zaimki, no bardzo mi się to podoba. I dalej mamy zespół cheerleaderski, jak zresztą widzicie. Mamy Sydney, pan popularny, overachiever, po prostu wszystko. Za dużo. Powoli. Tutaj szkoła, tutaj jakieś miejsce spotkań, jak widzicie. Tutaj jakiś typ z kilofem, tam sobie siedzą, rozmawiają. Jakaś altana. Okej. O, tutaj jakieś takie miejsce spotkań, słuchajcie, dla nastolatków. Ciekawe, czy będzie można, wiecie, popijać sobie jakieś driny czy coś za młodu. Fajnie by było, gdyby się udało. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy, o, jaki fajny plakat. I w ogóle, patrzcie, trądzik jest obecny. Jakaś w ogóle anime koszulka, coś w tym stylu. Telefony będą, widzę, miały nowe jakieś oprawki też. O Jezu, jak dużo rzeczy, naprawdę, mega mi się to podoba na ten moment. Mamy after school, czyli to, co się dzieje po szkole, niech ja patrzę. Tutaj mamy jakąś taką kawiarenkę. Bubble tea to jest! Nie, bubble tea, marzenie moje, to jest bubble tea.
Ja w szoku. Ja zachwycony. Bubble tea, słuchajcie, nie, ja chcę wrócić do liceum. Czemu ja nie zauważyłem wcześniej, że to jest bubble tea? I love it. I kaszlesz i co się dzieje? Aha, no i mamy detention, czyli właśnie zostanie właśnie po szkole w kozie jakiejś i odrabianie pewnie za jakieś tam rzeczy. Mamy piękne boisko do rugby jakieś chyba to jest, albo nie wiem czego. No i mamy oczywiście cheerleaderki i cheerleaderów, którzy sobie skaczą, wykonują różne rzeczy i tak rugby mamy w tym momencie. Hottie jakiś. Boże, to jest normalnie, ten trailer jest, jak to się nazywa? Heartstopper vibe, bo oni też tam grali, no nie, i ten, tylko że tamten też grał w rugby, a nie był cheerleaderem. Mamy Bara Bara w, jak to się nazywa? Boże. Diabelski Młyn. Bara Bara w Diabelskim Młynie. No zobaczcie, na 100% Bara Bara nowe w Diabelskim Młynie dochodzi. No, no serio. Dalej, co tu się dzieje? Tutaj też mamy miejsce na bubble tea, jak widzicie. Lody, lodziarnia jest obecna i pani sobie myśli. A, no i mamy budkę do robienia zdjęć. Elegancko. Ciekawe, czy będzie można też właśnie sobie tak te zdjęcia gdzieś na przykład później powiesić, czy coś byłoby super. I on pisze sobie teraz, że jego fotki są jak modela, okej. Ciekawy jestem, czy z tymi wiadomościami to będzie jakoś bardziej więcej. Tutaj mamy te właśnie propozycje jakieś, nie wiem, zaproszenia na najprawdopodobniej na studniówkę. Tak to wygląda. I to jest jakiś w ogóle dom strachów, tak mi się wydaje. I w ogóle to siedzenie na łóżku, widzicie wy to? Niesamowite, to w ogóle jakieś nagrody, ale to siedzenie na łóżku, ja w szoku jestem. Jakieś w ogóle sterty ubrań porozwalane, jakaś torba w ogóle wywalona z rzeczami. Boże, czuję się, jakbym wrócił po prostu do nastoletnich lat. I już ich nie ma, także wy będziecie w swoich latach pewnie większość. Jakieś nowe komputery, jak widzicie, są obecne tutaj. To jest w ogóle jakaś stacja z mikrofonem, mam wrażenie, jakaś taka, nie wiem, co to jest, jakaś taka stacja dla streamera, to jest albo jakaś kamera, I don't know. Może można gdzieś jakimś, wiecie, rozpoczęcia influencerstwa tutaj. Tutaj jakieś dwa monitory w ogóle, widzicie, głośnik. Mega mi się podoba ten styl, bardzo fajny. Fajne drzwi też z jakimś tutaj napisem. Tak jeszcze patrzę, co jest tutaj nowego, ale nie widzę. Kolejna rzecz w pokoju, ten pokój już był widoczny i tutaj mamy wiadomości między nimi, ale nic w sumie tutaj takiego nie ma. Wszyscy włosy na nogach, czyli w końcu, słuchajcie, dochodzi owłosienie na ciele, z czego jestem bardzo zadowolony. I wszyscy idą spać po to, żeby obudzić się w szkole. To w ogóle jakiś nowy chyba kiss. Tutaj, co mamy? Nie wiem, o co chodziło. Co ty masz? To jakiś ten. Wiadomości dostaję. No i tu oczywiście te propozycje, nie wiem, czy to będzie można rysować i w ogóle, jeżeli się będą zgadzać lub nie. Ale nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale jest to super koncept. I on jak się cieszy, zobaczcie. I on co? Zgodzi się. No i owłosienie na ciele nawet na plecach. I można... <gasps> Golić się można! Nie wierzę, nie widziałem tego wcześniej. Można się golić, ludzie. Nie żebym lubił to w prawdziwym życiu robić, ale w grze? I love it, I love it. Ile po prostu rzeczy takich realistycznych. Może będzie rosnął zarost, rósł normalnie. Jeżeli tak, I'm in for po prostu. Jakieś w ogóle przebieranie ubrań, wiecie, wybieranie swojego własnego stylu i ucieczka oknem. Typ się zaciął. Najgorzej. Wszyscy się... Nie, ta ucieczka oknem to jest ten po prostu... To jest najbardziej pro rzecz ever, którą widziałem tutaj. I golenie się i tyle. Przebieranie się, słuchajcie.
No niesamowite to jest, ja jestem w szoku i wow. No i mamy prom, jak widzicie, różne opcje sali i tańce, hulańce, swawole. Ja po prostu jestem w szoku i nie wiem, co powiedzieć, no autentycznie po prostu ja... No i mam króla i nie wiem, klauna balu czy coś, jakieś dzikie densy. Tak się jeszcze patrzę, co ja mogę tutaj wychwycić, ale naprawdę... No i to jakieś imprezy takie chyba, słuchajcie, wiecie, bez rodziny. I w ogóle to bicie się na łóżku poduszkami, I love it. Piękne to jest. I to w ogóle, o co z tym chodzi, z tym w ogóle patrzeniem się w lustro. O Jezus, to go nastraszyła. To ta tańczy. No i mamy zakończenie szkoły i rzucanie czapeczkami. No i miliony, słuchajcie, rzeczy. Pierwsze pocałunki, pierwsze miłości, wszystko w najnowszym dodatku do The Sims 4, który wychodzi już 28. Wow, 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 kochani, ja w szoku. Zobaczmy, jakie są jeszcze wiadomości od EA na temat tego dodatku, co możemy się dowiedzieć. No to Simomaniaki potwierdzam, licealne lata, czyli najnowsza nazwa najnowszego dodatku do The Sims 4. Przeżyj swoje wymarzone licealne lata, zamów przed sprzedaży i zobaczmy, co tutaj jest napisane. Odjechany sprzęt streamera. Aha, czyli będzie coś ze streamingiem, jak widzicie, jeżeli zakupimy sobie do 8 września ten dodatek. Spoko, no ale przeczytajmy sobie najważniejsze cechy. Boże, jaka fajna poza. Poznaj licealne życie. Czekają na ciebie wszystkie wzloty i upadki licealnych lat. Będziesz osobiście uczestniczyć w zajęciach, poznawać swoich nauczycieli, I love it, spędzać czas w kafeterii, a nawet dekorować swoją szkolną szafkę. Najcenniejsze chwile możesz przeżyć w trakcie obijania się razem z paczką znajomych po lekcjach. Boże, ten dostał w ogóle z tej piłki. Piękne w ogóle super szkoły. Ponadczasowe nastoletnie wspomnienia. Przetańcz całą noc na szkolnym balu. Bal, nazwijcie to studniówką. I świętuj ceremonię wręczenia dyplomów razem z rodziną i znajomymi, jeżeli nadążysz z odrabianiem zadań domowych. Aha, czyli może będą jakieś nowe wymogi. Poza tymi ważnymi chwilami Simowie będą również poznawać przyjaciół na całe życie, dostawać zaproszenia na randki od innych nastolatków, brać udział w pozaszkolnych aktywnościach i dołączać do zespołów? Jakich zespołów? Słucham? Nie bój się zmian. Ale ładna fryzura tego typa. Szkoła średnia to czas odkrywania siebie. Zdobądź się na zaproszenie swojej sympatii na randkę albo pójście na wagary. Jas, tylko nie daj się złapać dyrektorowi, oczywiście. Nastoletni Simowie będą kształtować swoje gusta i odkrywać nowe okazje do robienia zamieszania. Robienie psikusów i wymykanie się z domu po zmroku grozi konsekwencjami, więc uważaj, żeby nikt... Co to za tajemniczość? Nigdy wcześniej nie było takiej tajemniczości. Te zespoły i inne rzeczy. O co chodzi z tą tajemniczością? Ja jestem w szoku, że Simsy nie zdradzają wszystkiego od razu? Jak to jest możliwe? I love it! Patrzcie na nią, jak ona sobie tu siedzi na oknie, nie spadnij tylko. Odkryj własny styl. Tak, udekoruj sypialnię po swojemu, dobieraj strój z wykorzystaniem ubrań oferowanych przez sprzedawców z Depop i zostań influencerem. Nastoletni Simowie mogą zarabiać simolony dzięki sprzedawaniu strojów i promowaniu zaprojektowanych stylizacji w trendy, gdy siedzą w swoim pokoju. Teraz bardziej interaktywnie niż kiedykolwiek. Używaj laptopa, czytaj.
Nienawidzę ich za to po prostu, a przy okazji kocham za te trzy kropki na końcu i tą tajemniczość. Tutaj mamy jakąś agentkę streamerkę. Słuchajcie, tutaj jakąś agentkę, która zaraz spadnie, sobie wszystko połamie. Wrażenia moje bardzo, bardzo dobre. Powiem wam zupełnie tyle. Na ten moment bardzo dobre. Bubble tea. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Umarłem. Zajęcia trwają w The Sims 4 licealne lata dodatek. Przeżyj najważniejsze nastoletnie doświadczenia na własnych warunkach. Zobaczymy, co napisali w blogpoście. Z trzaskiem włącza się radiowęzeł i dyrektorka rozpoczyna poranne ogłoszenia. Dzień dobry uczniowie i nauczyciele Copperdale High. Witajcie w nowym, pełnym przygód roku szkolnym. Po prostu to jest dla mnie hit, że to się u nas dzieje w wakacje. Serdecznie witamy wszystkie nowe osoby w naszej szkole i społeczności oraz w naszym mieście. Copperdale to niewielkie, czyli mamy nowe miasto potwierdzone, miasteczko położone nad brzegiem jeziora Lasuli, niegdyś słynące z rozwiniętego przemysłu wydobywczego. Aha, czyli dlatego tamten typ z kilofem stał. Możesz tu spełnić swoje nastoletnie marzenia, odkrywać własną tożsamość i badać granice, dokonując wyborów i nieustannie się rozwijając. Jesteśmy bardzo dumni z naszych twórców społecznościowych i 7 parceli, które zbudowali w Copperdale, w tym z Miss Griffey, która zbudowała Chai Modę. <laughs> Mamy też od X Freezer Bunny i od Jol 1990. Po ostatnim dzwonku będziemy dzisiaj zwiedzać szkołę i miasto. Każdy może nas dołączyć. Stwórzmy razem wspaniałe wspomnienia w tym roku szkolnym. Do boju latające ofermiany z Copperdale. Boże, te tłumaczenia są szalone. Podążaj własną ścieżką w szkole średniej. Liceum Copperdale to centrum świata twoich nastoletnich simów. W tych salach simy przeżyją najważniejsze doświadczenia tego formacyjnego okresu. Budują przyjaźnie na całe życie, wybierają ulubione zajęcia pozalekcyjne i wchodzą w dorosłość. Podczas dnia lekcyjnego simowie chodzą na zajęcia, spędzają czas ze znajomymi, jedzą drugie śniadanie w szkolnej stołówce, piszą cotygodniowe sprawdziany i robią wszystko, by uniknąć kary od dyrekcji patrolującej korytarze. Po szkole uczniowie mogą uczestniczyć w zajęciach takich jak futbol, cheerleading, szachy i klub informatyczny, jas, a także chodzić na festiwale nauki lub wracać do swojej obwieszczonej plakatami sypialni, aby odrobić pracę domową. Nastoletni simowie mogą dołączyć do klubu, drużyny piłkarskiej lub cheerleaders, ćwiczyć związane z tymi zajęciami umiejętności, brać udział w konkursach i przeżywać wzloty i upadki, odnosząc sukcesy i ponosząc porażki u boku członków drużyny. Mega cool. Będziesz mieć możliwość zmierzenia się z wyzwaniami młodej miłości, doświadczając błogiej radości i zadłużenia się w innej osobie lub nieszczęścia nastoletniego rozstania. Mała porada. Plambitowe nabrzeże to idealne miejsce na randkę. <laughs> Znajdziesz tam park rozrywki z nawiedzonym domem, tunelem miłości, wow, diabelskim młynem i fotobudką, w której uwiecznisz szczęśliwe chwile. I mam oczywiście odkrywanie swojej tożsamości. Bycie nastolatkiem w szkole średniej to etap poznawania siebie. Wraz z premierą dodatku Licealne Lata udostępniamy darmową aktualizację gry podstawowej, która umożliwi simom poznawanie swoich tożsamości na jeszcze więcej sposobów. Wprowadzimy bowiem nową funkcję, która zwiększy możliwość wyboru simów i liczbę okazji do odkrywania siebie? Co to znaczy? Bardzo takie ogólne. Darmowa aktualizacja gry podstawowej wprowadzi również porost włosów. Wraz z dodatkiem licealne lata będą mogli z czasem pielęgnować część naturalne włosienie na ciele, robiąc w ten sposób przejście w okres dojrzewania.
I can't, to jest piękne. Dowiedz się więcej o nowych aktualizacjach gry podstawowej już w piątek 15 lipca. O, będzie, słuchajcie, ten live 15 lipca, super, będziemy sobie go oglądać. Wyraź swoją kreatywność własnym stylem i psikusami. I love it! Czym byłoby liceum bez odrobiny złośliwości? W dodatku licealne lata możesz odkryć nową, złośliwą stronę swoich nastoletnich simów i ich zamiłowań do robienia psikusów. Zamaluj tablicę, podłóż śmierdzącą fiolkę w szafce kolegi lub zabaw się ze szkolnym radiowęzłem. Tylko nie daj się złapać, udane psikusy rozwijają złośliwość simów, a jeśli cię ktoś nakryje, odbije się to na relacjach simów i może doprowadzić do problemów z zaufaniem. Po powrocie do domu możesz uczynić z sypialni twojego nastoletniego sima azyl, który w pełni odzwierciedla jego wyjątkową osobowość i styl. Nastoletni simowie mogą spędzać czas w sypialniach, siedząc wspólnie z skrzyżowanymi nogami na łóżku lub urządzając bitwy na poduszki. I love it! Chcesz wymknąć się z domu w trakcie ciszy nocnej? Cisza nocna wraca. Boże, marzyłem o tym. O, ja nie wiem, czy jestem tak za mocno podekscytowany, czy wy też tak będziecie mieli, jestem ciekawy. Simowie mogą wyjść przez okno i wymknąć się po kratce z domu. Moda zawsze była ważną częścią The Sims. To najlepszy sposób na wyobrażenie siebie. Dzięki The Sims 4 licealne lata dodatek twoi Simowie będą mieli do dyspozycji jeszcze więcej kombinacji strojów dzięki współpracy z Depop, aplikacją do obsługi rynku mody zamkniętego obiegu. Proszę. Czyli mamy, słuchajcie, prawdziwe, normalnie ubrania zaprojektowane przez normalne osoby, więc to jest super. Mamy popularnych rozgrywających, królowe balu i wzorowych uczniów. W żadnej licealnej przygodzie nie może zabraknąć balu maturalnego i wręczenia dyplomów. Być może najbardziej stresująca, ale też ekscytująca noc dla nastoletnich simów w szkole średniej to bal maturalny. Każdy element balu maturalnego twojego sima aż od przygotowań po główne wydarzenie będzie można dostosować do własnych gustów. Simowie mogą pójść w pojedynkę, zaprosić kogoś, pójść na bal ze znajomymi lub całkiem go sobie odpuścić, ale super. Następnie gracze mogą zagłębić się w szczegóły, takie jak tworzenie i wręczenie zaproszeń na szkolny bal, ale super! Wybieranie strojów, przygotowania w gronie znajomych, ich głosowanie na króla i królową balu. Gracze mogą również zaplanować swoje taneczne układy, muzykę, przekąski nie tylko. Tak sim przygotuje się do balu wpłynie na jego przyszłe relacje. I love it. Potem oczywiście nastąpi zakończenie przygód w liceum Copperdale, ceremonia wręczenia dyplomów. To okazja do świętowania, wejścia w etap życia z przyjaciółmi i rodziną. Simowie mogą przygotować się przed głównym wydarzeniem, zapraszając gości, wybierając strój, przygotowując prezenty dla przyjaciół i nauczycieli. Wszystkie decyzje podejmowane przez twojego sima podczas nauki w szkole średniej wpłyną na przebieg ceremonii ukończenia. Simowie mogą zdecydować, czy chcą wziąć w niej udział, ale nie otrzymają zaproszenia na wręczenie dyplomów, jeżeli ich oceny nie będą dość dobre. Niezależnie od tego, jak zadecydujesz się przeżyć licealne lata w The Sims 4, pamiętaj, nie ma złych odpowiedzi. Chyba że na egzaminie, przed którym zapomniało się o nauce. Kochani, to jest big deal. Ja uważam, że dodatek zapowiada się naprawdę bardzo dobrze. Wydaje mi się, że wprowadza on na ten moment dużo rzeczy. Oczywiście zobaczymy sobie w przyszłości, jak to będzie, jak będę już mógł w niego zagrać. Oczywiście standardowo spodziewajcie się z mojej strony first looka, bo będzie on tak jak zresztą zawsze, ale będzie bardziej obszerny niż z wilkołakami, bo mam po prostu więcej czasu. Na ten moment bardzo wiele mi się rzeczy podoba, bardzo podobają mi się fryzury, które dochodzą, bardzo podoba mi się sam trailer.
Bardzo podoba mi się to, że dochodzi naprawdę dużo nowych rzeczy w związku z całą szkołą i naprawdę jest to rozbudowane. Miejmy nadzieję, że będzie to naprawdę rozbudowane, jak już będziemy mogli do tego usiąść i będziemy mogli w to zagrać. Ja na ten moment jestem bardzo podekscytowany, czekam, słuchajcie, na wasze opinie i zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę i komentarza, żeby pomóc moim zasięgom wrócić na dobry tor. Czekam na to, co wy będziecie mówić na ten temat. Będę czytał oczywiście wasze komentarze, więc nie wstydźcie się i wypowiedzcie się. Na ten moment dziękuję wszystkim za oglądanie, widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach i cóż, już teraz zapraszam was na first looki z najnowszego dodatku, bo pojawią się pewnie za jakiś czas. Także co, do zobaczenia do kolejnego, następnego i pa pa!